Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, a dzisiaj będziemy oto takie zdrapeczki tutaj sobie zdrapywać, kochani. Mam nadzieję, że moi widzowie czekali na ten filmik z niecierpliwością, kochani. To co, na dzień dobry zaczynamy. I uwaga, start. Czyli maszyna ruszyła, kochani, a my zaraz będziemy drapać takie oto zdrapeczki. Czyli mamy tak, po dziesięć złotych cztery, po dziesięć złotych cztery zdrapeczki, po pięć złotych, kochani. I na końcu mamy wielką krzyżóweczkę, czyli mam nadzieję, że tym filmikiem Was tutaj wprawię w super radość i przyjrzyjmy się, przyjrzyjmy się po prostu, co właśnie będzie można wydrapać, kochani. To co, ja zaraz zaczynam, ustawiam wszystko i zaczynamy. Kochani, to co, na stole jest zdrapeczka za pięć złotych. Dzisiaj będzie ten oto zdrapaczek nam tutaj pomagał, czyli będzie wydrapywał nam zdrapeczki, a tu mamy na stole, zobaczcie, trzydzieści jeden numer. I sprawdzamy wygrywające liczby. Czyli, kochani, to są nasze wygrywające liczby. I pierwszą liczbę wydrapaną jest osiemnaście, cztery, dwadzieścia osiem, czyli jest obok dwudziestki siódemki. Liczba trzy obok dwójki, czyli następny obok, czyli zdrapka nas właśnie tutaj zachęca do drapania dalszego. siedemnaście również nie, jeden, jak i trzydzieści pięć, czyli tym samym zdrapeczka niestety odpada. I drodzy widzowie, mamy następnie pięćset tysięcy w banku i to są nasze wygrywające liczby, czyli tak to wygląda. A ja wydrapuję i mamy tak, trzydzieści jeden, czternaście, dwadzieścia dziewięć obok, siedemnaście, nie widzę takiej liczby, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden również nie posiadamy. Kochani, musimy dzisiaj być bardzo ostrożni podczas tego zdrapingu, bo może nas przejechać jakaś maszyna, czyli uważajcie, ja też będę uważał. Do tego jest dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia trzy obok, trzydzieści pięć, nie widzę, trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć. Dużo oboczków, czyli obok głównych wygranych. Jak i do tego na dole mamy trzydzieści osiem, jedenaście, dwadzieścia siedem, piątka i szóstka, czyli również zdrapeczka na prawą stronę. I mamy oto tę zdrapkę z numerem piętnaście na dobry rok. Musimy bardzo uważać, żeby nas nie przejechało coś tej zdrapki, bo kochani, zniszczymy zdrapkę i co wtedy? Lotto nam jeszcze nie wypłaci, powie, że jakaś maszyna po szynach przejechała tobie po zdrapce. I co by to wtedy było? I mamy pięćdziesiąt złotych. I jest, kochani, zobaczcie. Mamy naszą pierwszą wygraną, czyli superancko. Ale ja drapię dalej i może coś jeszcze nam tu wpadnie do, do kotła, czyli do parowozu. dwieście pięćdziesiąt. Tu jest taka oto suma. I te dwie ostatnie na dole, gwiazdę, zostań moją gwiazdą. I pojeźdźmy na łyżwach, czyli dziesięć złotych. Super, na lewą stronę. Aha. Tu ta zdrapeczka niech sobie już czeka. A widzowie, ja już mam następną. I to jest nasza kasa deluxe. I takie oto wygrywające liczby nam się przytrafiły. Ok, tak to wygląda. A pierwszą liczbą, jaką wydrapałem, jest jedenaście. I tu już widzę P i M, siedemnaście obok, trzydzieści osiem, pięć, dwadzieścia sześć. To nic. I tak muszę do końca ją wydrapać. trzy. I tu jest szóstka. Kochani, takie tu dzisiejsze zdrapeczki. Zobaczcie. Dużo oboków, czyli zachęcają. dwadzieścia pięć, czternaście, dziewiętnaście i trzydzieści dwa. Czyli tym samym dziękujemy. I teraz można drapać. Czyściutka powierzchnia. Dolary, diamenty. Kochani, zaglądamy w nasze wygrywające liczby. Tak to wygląda. I pierwszą liczbą jest cztery, czternaście, pięć, obok trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć również obok. A co na dole mam? trzynaście, dziewiętnaście, Jak i szesnaście, czterdzieści dwa, piętnaście liczba. Zaglądamy dalej. Może akurat się coś tu fajnego nam trafi. Czyli o dużo obok, obok. dwadzieścia dziewięć również nie mamy, a na samym dole siedemnaście, dwadzieścia cztery i ostatnia liczba jedenaście, czyli w tej zdrapce również nic nie było. Kochani, to co? Krzyżóweczka i nie ma, że boli, czyli ja wydrapuję pierwszą tutaj literkę. Mamy R jak Rumcajs i zdrapka z numerem osiem. Kochani, ja wyłączę i za chwilę, za chwilę będziemy się widzieć znowu. Dobra, widzowie, po krótkiej przerwie ja już jestem z powrotem. I tu się udało nam dwa słówka wydrapać w tej zielonej. I tutaj w tej czerwonej również dwa. Nie? Czyli mamy tutaj następną literkę, czyli jest to literka S. Ja musiałem zdrapaczek inny wziąć, bo tamten, tamten trochę taki za duży był. I szukamy literki S. A i jest następne słowo, czyli trzy słowa już mamy tutaj w zielonym. Czyli to jest plus, tu jest rak i tu jest kra, czyli trzy słowa, co nie? I szukamy S. To jest Justyna, Set, a znaczy S miało być, nie, nie E. Dobra. I literka S. Tu jest S. Dobra. To jest S. W bonusie teraz. Dobra, następna literka jest, jest to F. Czyli F. Mamy tutaj F na pewno w bonusie. Dobra, a ja patrzę teraz od góry.
Nie widzę F na czerwonym polu. No, również nie widzę. Tu w bonusie nie ma. Dobra, zaglądam następne słówko. Jest to N, czyli w bonusie jest tutaj N. Ok. To jest N. N. Wybaczcie, kochani, że przerwało. Zapełnił się niestety telefon, a ja wydrapałem w międzyczasie i nie zauważyłem tego. I wydrapałem w międzyczasie B i gadałem dalej, tutaj szukałem i spojrzałem, jak wyłączyło nagle ten obraz po prostu. Czyli B i tym samym tu z tej strony mamy pięć słówek. No i automatycznie tutaj C C, jak widać, czyli pięć słówek dał nam. Ja nie jestem dobry w tych krzyżówkach, nawet, nawet nie wiem, kochani. Wybaczcie mi, co nie. No, czyli tak to wygląda w dzisiejszym zdrapaniu. I oprócz tego jeszcze ta tutaj zdrapeczka się też pokazała, czyli dziesięć złotych. No to co? Dziękuję uprzejmie ten za cudowny tutaj filmik. Mam nadzieję, że się wam spodobał jak najbardziej ten film, kochani. To co? Trzymajcie się i do następnego razu. Hej!